Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie na kanale PAWSOMEtravel. Na wstępie co?
Zapraszamy do łapeczki w górę, oczywiście pod filmikiem jakiegoś fajnego komentarza. Już z góry Wam dziękuję za te fajne komentarze. Pozdrawiam wszystkich stałych obserwujących, komentujących. Uwielbiam Was, dzięki Wam bardzo.
Zobaczcie, jakie piękne słoneczko zawitało do nas, wiosna chyba.
Madziula teraz się opala.
Ja nie wiem, w ogóle zrobiło się tak ciepło dzisiaj. Jest 17 stopni, a dopiero co chodziłam w kożuchu. Także jest super. Jest z nami Guciuś i Leoś tym razem, bo Fabciuś był wcześniej sam na spacerku. Bo Fabciuś lubi chodzić na dłuższe spacerki. Ja chciałam Wam podziękować za komentarze pod ostatnim vlogiem, tam gdzie wspominałyśmy, że adoptowałyśmy Leosia, bo było tyle komentarzy pozytywnych, nie spodziewałyśmy się tego. Bardzo dużo z Was pochwalało naszą decyzję, także dziękujemy z całego serduszka. Prawda?
Dziękujemy bardzo.
No. A my się wybieramy teraz na spacerek. Dla Leośka kupiliśmy taki trenczyk. On jest z tatumi, pod spodem ma jeszcze taki sweterek, także jak go rozbierzemy później, to Wam pokażemy. I Wam pokażę, jaka fajna metka też jest do tego. Pięknie w tym wygląda. A metka do tego trenczyku prezentuje się właśnie tak, bo to jest z kolekcji Together i ona wspiera właśnie tutaj jakąś fundację. Powiem Wam, że to jest taka budka, to jest taki piesek, fajnie to wygląda. No i tu macie właśnie cały opis i bardzo fajny jest ten opis, jeżeli ktoś będzie chciał, to sobie zatrzyma i sobie może tutaj przeczyta. I widzicie, to jest modele Machi Machi i wspiera Stowarzyszenie Zwierzęta Ludziom. I my taki Machi Machi też kupiłyśmy sobie właśnie płaszczyk, ale to Wam pokażemy przy okazji. Leosiek przyjechał na pierwsze zakupki. Szukamy kolejnego posłanka, tym razem większego, bo Gucci chce się koło niego kłaść, także chcemy większe, żeby Gucci mógł się razem z nim położyć.
Żeby mógł się Gucci na nim też zmieścił.
Jesteśmy w Ikei, bo tutaj właśnie wcześniej też kupowałam tamto właśnie szare. I teraz myślimy o tym większym. I wracamy do domku, maleństwo przysypia. A chciałam wam powiedzieć, że musimy kupić drugi fotelik. Żeby wszyscy mogli jeździć. I chciałam wam jeszcze pokazać, że kupiłyśmy takie cynamonki, bardzo dobre w Ikei. Zaraz jak wrócimy, to pokażę wam, co jeszcze kupiliśmy. Ale wymieniłyśmy też sweterek, który kupiłyśmy wcześniej dla Leosia. On był w Leopardus, tak? Coś takiego. No. Także będzie miał, bo teraz póki co jest w sweterku świątecznym, bo nie miałyśmy innego. Kupiłyśmy takie deski do krojenia, bo no często wymieniamy ogólnie deski.
Bo babcia wygląda.
A miałyśmy drewniane, nie sprawdzały się, szklane nie sprawdzały się, jednak plastikowe się najlepiej sprawdzają i po prostu trzeba częściej wymieniać. Kupiłyśmy też te, jak one mają?
Klopsiki z Ikei.
No. I mamy wege i plant.
Klopsiki wegetariańskie.
Także zobaczymy, nie pamiętałam właśnie, który mi bardziej smakował, właśnie chyba wege.
Kupiłam chochlę, bo mi się zepsuła zwykła chochla, którą dostałyśmy w prezencie, się popsuła. Więc teraz IKEA.
Teraz stwierdziliśmy, że kupimy metalową jednak.
I jeszcze kupiliśmy do pieczenia naszych owoców pod kruszonką taką właśnie blaszkę do tarty. No i to posłanko.
Posłanko i posłanko. Znaczy ten.
Posłanko daj tu na ziemię. Wzięłyśmy to większe, które pokazywałyśmy. No i ten sweterek, który wymieniliśmy i tyle. No. Także zobaczymy, czy będą się kłaść na nim. No i to jest właśnie ten sweterek, jak widzicie, Tatum. I to jest nawet limited edition, czyli edycja limitowana. Powiem Wam, że on jest fajny, tylko że on nosi na nim kurtkę i troszeczkę się zmechacił, gdzie niegdzie widać. I jedyny problem jego jest taki, że on ma dosyć daleko tutaj, więc on bardziej by pasował pewnie na sunie, bo tak to jak on idzie, to on sobie tutaj obsikuje i to się tak trochę, no tutaj będzie, nie wiem, no bardziej chyba do chodzenia po domu będzie miał niż na zewnątrz, ale ogólnie jest prześliczny, no. I bardzo ładnie w nim wygląda, także jak założymy później w jakiś dzień, to Wam pokażemy, bo właśnie <clears throat> wyprałam, jest jeszcze wilgotny, wiecie? Przyszło kolejne zamówienie dla Leosia, także zobaczymy, co tu przyszło. O, karteczka z... O, droga Pani Magdaleno, kochany Leosiu.
Niżej proszę nam tu pokazywać trochę to. O.
Jest kurteczka.
How cute.
Także zobaczymy zaraz, czy będzie pasować. Są szeleczki. O, szeleczki będą pasować chyba.
<laughs> Oby, oby.
Chyba będą. Tutaj mamy bluzę.
Co tam jeszcze zamówiłaś?
Nie wiem, czy bluza nie będzie za krótka dla niego. No ale zaraz będziemy mierzyć. Jest smyczka.
Zaraz będziemy mierzymy.
Jest też woreczek na kubki. Ma fajny napis. My dog's poops rainbow.
That's true. Coś tam dla mnie jest?
I dostaliśmy jeszcze bluzkę i smakołyczki.
O, jest coś dla mnie? Nie wierzę. No to jest znak, wiecie, że to ja. Czy wy wiecie, że to ja jestem ten Grinch?
No, także zaraz będziemy przymierzać.
Shane, look at this.
Zobaczcie, jak cała ekipa fajnie czeka na jedzonko. Guciuś, Fabciuś, Leośku, tak? Wszyscy czekają na Amciu. I tutaj mamcia szykuje pyszności.
A tu trwa cała produkcja, tu się dzieje magia.
Tu było.
Wołowina, bataty i jeszcze mamy tutaj psi bufet do tego, także chłopaki strasznie polubili ten psi bufet. Ale w ogóle nie próbowałyśmy wołowiny z psiego bufetu, cholera.
Ale już zamówiłam, w kolejnej dostawie będzie.
No właśnie, musimy spróbować jeszcze wołowinkę.
Wyszłam właśnie na ostatni spacer z Fabciem. Madzia została z Leosiem i z Guciem w domku, ale powiem Wam, że my tu się nadajemy do leczenia psychiatrycznego, bo Leoś się troszkę gorzej poczuł. My już postawiliśmy wszystkich na nogi. Już alarmowałyśmy wszystkich, już jechałyśmy do weta. No ale nie, już jest <laughs> lepiej, także mam nadzieję, że już wszystko w porządku. Trzymajcie kciuki. Wyszłam z Fabciem. Madzia z nimi została. Chyba po prostu bolał go brzuszek. Tak rozkminiamy. Mam nadzieję, że to jest tylko to. Ale powiem Wam, że posiadanie zwierząt to jest naprawdę Obciążenie psychiczne, bo my od razu jak coś się dzieje, to naprawdę mega panikujemy. To było na tyle w dzisiejszym dniu. Ja zmykam już do piesków. Mam nadzieję, że wszystko już tam jest w porządku. Będziemy dawać znać jutro. No, miło.
Poranne całuski.
Dzisiaj Lelątek od rana w nowym sweterku i zajada, tak? Ojejku, jaki on spust ma, powiem wam. Lubi zjeść. Wcześniej jadł tylko z rączki, a teraz już nawet nauczył się sam jeść, także super, mamy postępy. Z Leosiem witamy się w kolejnym dniu. Mamy tur po paczkomatach, bo odbieramy przesyłki dla Leośka. Także w domu Wam pokażemy, co do nas przyszło. Mamy 3 paczkomaty do zrobienia właśnie Allegro Box, Orlen i jeszcze InPost. Grzeczny niuniuś. Tak, to dla Ciebie przyszło coś. No i otwieramy paczki. Jeszcze oczywiście idzie paczka z ubrankami, bo te, które zamówiliśmy, są za małe, więc idą do zwrotu. Znaczy już poszły do zwrotu nawet. Na tą paczkę chyba najbardziej czekałam, ale to już otwieram i Wam pokazuję, co tu jest. No i dobra, to są produkty, które zamówiłyśmy. Na ten najbardziej czekałyśmy, bo to jest właśnie na porost włosów. To jest właśnie na porost włosów przy alopecji, takiej chorobie właśnie skóry włosów u piesków, szczególnie rasy pomeranian. Jak widać, nie jest to tania sprawa, ale jest to taka wcierka, która właśnie ma wspomóc wzrost tego włosa wraz z tymi kąpielami ozonowymi. To jest taki jakby wspomagacz. Także już dzisiaj będziemy to stosować na pewno. I tutaj mamy też dla Leosia Vetoskin, to jest właśnie na skórę, na sierść, także to na pewno mu też się przyda. To jest coś, co nasze pieski praktycznie przyjmują cały rok, to jest Vetomune i to jest na odporność taki suplement. No i to w stresujących sytuacjach naszym pieskom też zaczęłyśmy podawać, szczególnie właśnie przed wizytami u weta dla Fabcia. To jest właśnie szczególnie dla Fabusia, bo Fabciuś jest nerwusem. No i teraz tutaj przyszła adresówka Leosia, ale jest piękna. Zobaczcie, z taką buźką a la Balvin. Bardzo nam się spodobała, także zaraz przyczepiam mu do szelek. I to jest z marki Przyjaciele. Oni mają bardzo fajne produkty. Polska marka, polecamy. Wyszliśmy teraz z Fabciem na spacerek i zobaczycie od wczoraj. To jest u nas normalnie lato. 22 stopnie dzisiaj. Maszerujemy sobie. Powiem Wam, że takiej pogody w październiku to ja się nie spodziewałam. Oczywiście zapomniałam okularów, ale jest naprawdę tak ciepło, że wygrzebałam te dżinsy już z głębokiego dna szafy, no ale stwierdziłam, że to może być ostatni taki dzień ciepełka, że trzeba to wykorzystać, więc korzystamy z Fabciem na maksa, poszliśmy na długi spacerek, reszta ekipy została w domku, no bo Fabciuś jest długodystansowcem, a reszta ekipy no nie lubi na takie długie spacery chodzić, także my sobie korzystamy jeszcze z ostatnich podrygów słońca w tym roku.
Takich ciepłych, bo naprawdę powiem Wam, że jestem w szoku, że jest nawet ciepły wiaterek. No, w październiku, żeby w krótkich spodniach i ja jestem bez skarpetek, no to się nie zdarza, to się nie zdarza. I powiem Wam, że naprawdę jest mega cieplutko i będę to powtarzać, bo naprawdę jestem w szoku, jest super. Ja kocham słoneczko, kocham ciepełko, także taki chociaż jeszcze jeden dzień naładowania baterii w tym roku się przyda. O Jezus, no powiem Wam, że tak się tym faktem podekscytowałam, że no nie wiem, aż mi słów brakuje, bo zobaczcie, jakie błękitne niebko. Jest 22 stopnie, jest lekki wiaterek, ale ten wiaterek jest naprawdę cieplutki. Nie no, nie, ja jestem w szoku. Mogłam mieszkać w kraju, w którym właśnie jest tak ciepło w październiku. Niestety to prawdopodobnie ostatni taki dzień, gdzie jest takie słoneczko i takie ciepełko, ale powiem Wam jeszcze raz, że muszę to wykorzystać na maksa. Może nawet się troszkę buźka opali, bo już ta opalenizna po Majorce, no niestety zeszła. No i jeszcze Wam pokażę te brwi, chociaż teraz jak marszczę oczy, bo jest takie słońce ostre, to nie będzie tego dobrze widać, ale no zeszły już te strupy. No i jest tam co nieco do poprawki, ale jestem mega zadowolona, także dajcie znać, co myślicie o tych brewkach. Wróciliśmy do domu i powiem wam, że Leoś tak się bardzo cieszył, tak? Tak się bardzo cieszył. Guciś też Guciulek mój, tak. Powiem wam, że chciałam wam tylko powiedzieć, że wiecie, ja z Fabciem muszę trzymać nasze rytuały, właśnie długie spacerki. Fabciuś kocha długie spacerki, tak? Uwielbia zabawy z jeżykiem, także musimy się bawić z jeżykiem. Z kolei Guciuś uwielbia się przytulać, także nie możemy tego zaniedbywać. A Leośka swoją drogą, tak? O Jezu, tak, Leosiek swoją drogą, tak? O, Leosiek to uwielbia z Guciem się. Z Guciulkiem lubicie się, tak? Ujujujujuju, tak. Mój Guciuś, tak? Także musimy teraz dzielić wszystko na 3, tak? Na 3 musi być dzielone, powiedz. Miłość cała musi być na 3. Porówno. Porówno, żeby nie było potem pretensji, powiesz, tak? Tak? Tak. No i jeszcze Wam pokażę tutaj te brwi w domu, jak nie marszczę oczu, jak ich nie zamykam od słońca, także może teraz będzie to lepiej widać. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że wczoraj nie dałyśmy już update'u, ani dzisiaj rano nie dałyśmy update'u. To był fałszywy alarm, jeżeli chodzi o Leosia. Prawdopodobnie faktycznie bolał go może troszkę brzuszek, bo nie załatwił się wczoraj wieczorem. No i prawdopodobnie to było to, ale wszystko już jest dobrze. Idzie do mnie Fabciuś! Fabciulek, no! No chodź tu się pokaż. Ojej, ojeju, kto taki słodki, powiedz, kto jest taki słodki? Fabciuś jest słodki. Ojej, ojej. Ojej, i tak jak mówię, no. Teraz miłość musimy dzielić na 3, tak? Ale nie możemy zaniedbywać ani Fabcia, ani Gucia, żeby nie byli zazdrośni.
Muszę to nagrać, bo nie uwierzycie. Wieczorny spacer z Lelosiem. No i on chodzi szybciej niż Gucci. A jest starszy. Cały czas idzie. Już tak idziemy 20 minut. Węszy, zatrzymuje się. No, ale już jesteśmy blisko domu. Także wieczorny spacerek z Lelosiem w sweterku świątecznym. No, musi sobie poniuchać. Tak, tak, o tobie mówię. Wracamy. To jeszcze ja się pożegnam z tej strony. Dzięki za kolejny vlog z nami, za obejrzenie kolejnego filmiku. Łapeczka w górę oczywiście, poproszę też fajnie wszystkich o subskrypcję, ci co nie subskrybują. I naprawdę dziękuję wszystkim za miłe komentarze i w ogóle dzięki, że komentujecie, bardzo nam miło, czytamy wszystko, jesteśmy podekscytowane, będziemy dalej nagrywały. No, także dobrej nocki, do zobaczenia w kolejnym filmiku fascynującym. A tu Wam jeszcze chciałam pokazać. Leoś już nawiązał znajomości z koleżką. O, zobaczcie, jakiego ma dużego kolegę. Ogonek chodzi, tak, jestem zadowolony. To lecimy spać. Dobranoc. I o, jeszcze tutaj, co ty robisz za wigipasy? O, ale słodko. A kolego Nera. Ale masz kolegę. Leloś. Nowy kolega Lelosia. <laughs> Idziemy do domku, Lelo. Zobaczcie, no nie chcą, nie mogą się rozstać. <laughs> Tak? Ojej, nie wiedzą, jak się witać. Ojejku.